Idziemy teraz w drugim etapie. Jesteśmy jako pierwsza grupa. Przyszliśmy jako pierwsza grupa w tym drugim etapie. Drugi etap kończy się w Tyńcu. W Tyńcu też będzie msza święta. Zawsze przed pierwszą grupą jedzie policja, która strzeże bezpieczeństwa. Tradycją jest również to, że kiedy idziemy pierwszą grupą, to niesiemy krzyż pielgrzymkowy. I tutaj właśnie widać to. Wszyscy są bardzo, bardzo mokrzy, bo deszcz nieustannie pada i to pada coraz mocniej, ale zobaczcie, wszyscy mają buzie uśmiechnięte, zadowoleni, szczęśliwi, że mogą iść w pielgrzymce do Matki Bożej.
Skąd powrotu nie ma, gdzie ustaje wiara, spełnia się nadzieja, gdzie światłością.
No i za nami następne grupy idą.